Bardzo często w okresie wczesnej wiosny, na przedwiośniu, na brzoskwiniach pojawia się niepokojący objaw, czyli dziwnie poskręcane liście, które no, straszą swoim wyglądem i wydaje się, że drzewo zamiera, że jest chore, no i że może całe drzewo niestety w danym sezonie nam zamierać. Jest to choroba grzybowa, najgroźniejsza choroba brzoskwini, która nazywa się kędzierzawość liści brzoskwini. I żeby ją zwalczyć, musimy wykonać kilka zabiegów, ale zanim pojawią się liście. Dlatego, że jeżeli już liście się pojawią na drzewie i choroba zacznie się rozwijać, to żadne zabiegi już niczego nam nie, nie zmienią, nie pomożemy drzewu i niestety ta choroba osłabi drzewo w danym roku. Natomiast nie trzeba się obawiać, że drzewo będzie zamierać, że coś złego się z nim stanie, po prostu będzie mocno osłabione, może słabiej owocować albo w ogóle może nie owocować, no i niestety będą oszpecone liście. Co zrobić, żeby choroba się w jak najmniejszym stopniu rozwijała? Wczesną wiosną, zanim pojawią się liście, zanim pojawią się w ogóle pączki liściowe, czyli najczęściej jest to w, w marcu, należy opryskać drzewa, bardzo dokładnie opryskać drzewa, żeby wszystkie gałęzie, konary i pień były do, wyraźnie mokre. I najlepiej wykonać to środkami e, takimi jak miedzian albo sylit. Wykonujemy taki oprysk co najmniej dwa razy na przestrzeni dziesięciu dni. No i wtedy e, być może zatrzymamy chorobę, może nie będzie się rozwijała e, i uratujemy drzewo. W każdym razie bardzo ważne jest to, żeby ten zabieg wykonać, zanim pojawią się jakiekolwiek liście, dlatego że później opryskiwanie i jakiekolwiek zabiegi nie przyniosą skutku. Może się zdarzyć również tak, że jeżeli mamy wiosnę wyjątkowo mokrą, mamy dużo opadów, a przy okazji jest też no, dosyć ciepło, to choroba rozwinie się, nawet mimo wykonanych oprysków. Na to już nie mamy wpływu i no niestety trzeba się pogodzić, że w danym roku, szczególnie w tych latach mokrych, ta choroba się może rozwinąć. Żeby zapobiec rozwojowi choroby w przyszłym sezonie, w momencie, kiedy już się rozwija, tak, liście mamy na drzewie, są porażone, są chore, to należy zadbać o to, żeby po opadnięciu liści jak najdokładniej je wysprzątać i usunąć z ogrodu, żeby po prostu grzyb nie zimował w ogrodzie, tak, żeby ta choroba się nam nie pojawiła w przyszłym roku albo żeby się pojawiła w jak najmniejszym stopniu.